W dzisiejszym odcinku będę budował tajny tunel w Minecraft, ale mój przyjaciel Pimpek nie wie o tym, że na końcu mojego tunelu będzie straszny Skibidi Toilet. Oglądnij do końca i buduj sam takie tunele na moim serwerze a c m c kropka p l. Każda wersja Minecrafta. Pimpek, w dzisiejszym odcinku będziemy budować niesamowite budowle. W dzisiejszym odcinku zbudujemy super tajemniczy mega tunel. Czy jesteś na to gotowy?
No pewnie, jestem mistrzem budowania tuneli.
To idź budować swój tunel. Dobra widzowie, a my zabieramy się za budowanie naszego tunelu. Niech będzie on właśnie tutaj się zaczynał. Ale mój przyjaciel Pimpek nie wie, że tutaj na końcu tego tunelu będzie straszny Skibidi Toilet. To wygląda troszkę słabo, zamieńmy to trochę. Proszę bardzo, od razu lepiej. Ale żeby nie było za łatwo, to mój przyjaciel Pimpek będzie musiał wskoczyć tutaj, do tej właśnie dziury, widzowie. Ale sam skok pewnie byłby za łatwy. Dodajmy tutaj może takie oto przeszkody. Tutaj, tutaj, tutaj. Zmieńmy sobie jeszcze kolor tych tutaj właśnie przeszkód. I uwaga, sprawdźmy, czy da się tutaj wskoczyć na luzaku. Uwaga, da się, okej. Następnie, gdy mój przyjaciel będzie już tutaj, to będzie musiał iść tym oto sekretnym tunelem, w którym zrobimy, widzowie, do wyboru dwie pary drzwi, dwa pokoje po prostu. Jeden będzie oczywiście cały diamentowy, już go robię. Wow, ale piękny pokój, co nie? A ten będzie taki po prostu zwykły dirtowy. I piękny pokój gotowy. I różnica między tymi dwoma pokojami będzie taka, że w tym dirtowym, widzowie, zróbmy tutaj pełno windykatorów, które będą atakować oczywiście naszego przyjaciela. Oblepmy ten pokój taką straszną pleśnią jakby, okej. I sprawdźmy może, czy one będą mnie bić, widzowie, uwaga. A, wszystkie mnie gonią, tutaj naprawdę będzie ciężko, no nie. <laughs> Tak więc ten pokój naprawdę będzie straszny, co nie? A z kolei w tym pokoju, widzowie, diamentowym, zróbmy sobie pewną fajną rzecz. Mój kolega uwielbia kości, więc oczywiście, widzowie, dajmy mu tutaj dużo kości, żeby mógł sobie oczywiście tutaj wziąć. I jeszcze udekorujmy ten pokój pięknymi czerwonymi kwiatkami, bo mój kolega uwielbia kolor czerwony. I z tego pokoju będzie musiał przejść sobie dalej tutaj, gdzie będzie czekać na niego kolejny spadek na dół, w którym będzie pomieszana woda z takimi właśnie blokami. I tak to właśnie wygląda. No naprawdę będzie to dosyć ciężkie, żeby trafić akurat w jakiś jeden punkt, widzowie. Uwaga, spróbujmy. A, będzie mieć ciężko, co nie? Ale to nie koniec, za chwilę wszystko się zacznie, najcięższe. Widzowie, tutaj zróbmy mu tunel do przodu. Taki długi tunel będzie miał do pokonania, ale on nie będzie zwykły, widzowie, ponieważ w tym miejscu będzie mieć parkour z lawy, widzowie, naprawdę, będzie musiał przejść tam do samego końca. A jeżeli oglądacie film do tego momentu, napiszcie hashtag tajny tunel, a widzowie, przypnę wam serduszko. Parkour w tym labiryncie nie będzie prosty, ponieważ mój przyjaciel będzie miał do wyboru, widzowie, dwie opcje, żeby oczywiście skoczyć. Pierwsza opcja będzie tutaj, ale posiadam taki blok, który się nazywa Ghost Block i widzowie, patrzcie, jak on wygląda. Wygląda zupełnie jeden do jeden jak normalny stone, ale jeżeli mój przyjaciel wybierze właśnie Ghost Block, to widzowie, patrzcie, wpadnie do lawy, więc będzie musiał wybrać od razu dobry blok, widzowie. I tak właśnie zróbmy sobie pomieszany ten parkour, widzowie, Ghost Bloki z normalnym właśnie tutaj stone'em i patrzcie, jeżeli wybierze sobie właśnie zły blok, to będzie wpadał do lawy, widzowie, więc w tym momencie tutaj postawmy sobie więcej ghost bloków i zróbmy sobie taki malutki parkurek, który będzie musiał pokonać, widzowie. I wydaje mi się, że tutaj będzie to spoko, żeby oczywiście wybrać kolejność dobrą. Czekajcie, czy pamiętam? E, a nie, już bym wpadł do lawy. Jeszcze raz. Tak, tak.
Tak, tak, tak o. I tak. Nie, nie wpadł, nie dałbym rady. Kurczę, ja już sam zapomniałem, jak on idzie. Następnie zróbmy mu tutaj oczywiście jeszcze skok przez laser. Zróbmy go w tym oto miejscu, widzowie. Patrzcie, tu ma laser. Jeżeli mój przyjaciel dotknie ten laser, to się skaleczy, widzowie, co nie? Naprawdę, to ach, boli, co nie? Będzie musiał on wykonać skok tutaj. Uwaga, sprawdźmy. A, dobra, jest on, jest on, czekajcie, czy to naprawdę e, nie ma ukaleczenia? Czekajcie, spróbujmy. Spróbujmy skoczyć, uwaga i pięknie, tak jest. Jeżeli dobrze skoczy, to ominie ten oto laser, co nie? Zróbmy sobie dłuższy troszkę ten parkour, proszę bardzo, tutaj już z normalnych bloków. I oczywiście dodajmy tutaj parę laserów, żeby było troszkę straszniej. Okej, dobra, będzie musiał skoczyć dosłownie atak z ostatniego bloku, oczywiście piksela, żeby nie dotknąć głową oczywiście tego oto laseru. Tutaj, żeby było ciężej, to dodajmy oczywiście parkour z drabin, oczywiście, żeby musiał się wspinać na przykład wyżej. I tak, okej. I dodajmy tutaj jeszcze, widzowie, parkour z oczywiście jeszcze krat, bo jak wiecie, widzowie, kraty mają bardzo mało miejsca, żeby przejść. Będzie musiał uważnie to przejść, żeby przejść tutaj dalej, oczywiście, nie? I tak prezentuje się nasz parkour, oczywiście tutaj tajny parkour. I w tym oto miejscu będzie on miał, widzowie, kolejny tunel na dół, gdzie będzie musiał trafić, widzowie, do jednej kratki właśnie. I tutaj właśnie będzie jeden blok wody, do którego mój przyjaciel będzie musiał wskoczyć. Jeżeli nie, to umrze i przegra cały challenge. Spróbujmy to skoczyć, uwaga, i pięknie, dało radę, okej. W tym momencie będzie miał tutaj kolejny mały tunel z przeszkodami oczywiście. Ale żeby wejść do tego tunelu, to mój przyjaciel właśnie w tym momencie zamuruje mu wejście, żeby nie miał takiego łatwego wejścia tutaj. Ustawimy mu oczywiście tajne drzwi, które będą otwierane tylko jeżeli poda prawidłowy kod. I kod, widzowie, będzie brzmiał dwadzieścia tysięcy. A wiecie dlaczego? Ponieważ pytanie będzie brzmiało, ile mam subskrypcji na YouTubie. I mam oczywiście około dwudziestu tysięcy. Więc spróbujmy sobie teraz wejść do tego pomieszczenia. Wpisuję dwa zero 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 zero, wpisuję OK i tak pięknie wchodzę, widzowie. I w tym oto tunelu oczywiście zamieńmy sobie nasze, naszą podłogę na jakiś inny kolor. Okej, wygląda to już dosyć świetnie. Teraz mój przyjaciel, żeby przejść do, te, do tych właśnie tutaj drzwi, będzie musiał wykonać jedno zadanie. A mianowicie zróbmy właśnie oto takie dispensery. Poprowadźmy od nich troszkę tutaj, czekajcie, uwaga, um, redstone'a oczywiście, proszę, tutaj w te oto miejsce. I dajmy tutaj oczywiście, widzowie, dźwignię. Okej, zwykła dźwignia, która będzie odpalała właśnie te oto dispensery, co nie? Ale dajmy mu oczywiście tutaj jeszcze napis. Kliknij mnie, kliknij mnie, jeśli jesteś koksem. Tak jest, kliknij mnie, jeśli jesteś koksem. Jeżeli mój przyjaciel Pimpek kliknie tą oto dźwignię, to ona się odpali oczywiście. A w środku, widzowie, dajmy oczywiście jajka zombiaków, tak, żeby oczywiście tutaj respawniły się zombiaki. Uwaga, kliknijmy to raz i pyk, trzy zombiaki. Nawet możemy to dać jeszcze po bokach oczywiście. Okej, ustalmy sobie tutaj jeszcze dispensery po bokach. Poprowadźmy tam oczywiście jeszcze redstone do samego końca. I sprawdźmy, widzowie, w tym momencie, czy to działa. Uwaga, klikamy i...
Wow, pełno zombiaków mu się zrespiło. Będzie musiał z nim oczywiście walczyć z nimi, co nie? Ale żeby nie było mu za ciężko, to dajmy tutaj jeszcze mu na początek skrzynkę. Taką tutaj, żeby ją widział oczywiście. I dajmy mu parę jabłuszek i takiego oto seta. A niech się martwi i bije się z nimi z łapki. Albo nie, drewniany mieczyk, let's go, okej. Tak właśnie tutaj będzie wyglądało te pomieszczenie. I następnie będzie on mieć tutaj kolejne takie pomieszczenie, ale spadek na dół będzie inny niż zawsze. Ponieważ zrobimy mu parkour taki, że musi skakać z góry, widzowie, czyli on będzie musiał skoczyć tutaj, następnie na przykład tutaj, tutaj oczywiście i ustalmy sobie jeszcze tutaj blok, tutaj i jeszcze tutaj, okej, i patrzcie, tak wyglądało to ten właśnie parkour. I widzowie, zapytacie się, przecież on tutaj jak będzie skakał na survivalu, to będzie tracił H P. No i tak, załóżmy sobie, że ja jestem pimpkiem i oczywiście mam survivala, jeżeli sobie skoczę na ten blok, to nic, okej, ale jeżeli skoczę na ten, to już mi za-, będzie zadawać H P i jeżeli tam dojdę na dół, to dednę. Dlatego w tym oto miejscu będziemy kłaść łódki w taki oto sposób, żeby Pimpek mógł, musiał oczywiście skakać oczywiście na łódki, więc łódki będą jego oczywiście tutaj pomocnikiem. Uwaga, sprawdźmy, czy nam się uda w ogóle to zrobić, czy, czy Pimpkowi się to uda, bo to jest bardzo dobry pomysł, widzowie. Uwaga, spróbujmy to zrobić na survivalu. Uwaga, skaczemy i pyk. Dobra, okej, pierwszy udał się. Nie! A, spadłem, no nie, to będzie naprawdę ciężkie. A jeżeli, widzowie, skoczyłbym do tej łódki, czekajcie, i na przykład zleciał z nią na dół, czy ja przypadkiem nie stracę H P? Czekaj, uwaga, nie stracę! O kurczę, zobaczymy, czy Pimpek oczywiście będzie leciał tym oto parkurem, czy może raczej zrobi tak jak ja i zleci łódką na dół, to będzie serio mocne. I widzowie, pamiętajcie, że zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję za to, co budujemy, co nie? I dobra, mój przyjaciel będzie myślał, że to jest koniec, ale nic z tych rzeczy, teraz dopiero zaczyna się prawdziwa zabawa, ponieważ w tym miejscu będzie taki oto tunel z prawdziwymi przeszkodami, widzowie. Ponieważ patrzcie, co trzymam w ręce, widzowie, mam minę i w tym momencie mój przyjaciel będzie musiał przejść na drugą stronę, nie dotykając żadnej miny. Patrzcie, wstawmy ich tak tutaj dużo. Jestem ciekawy, czy mój przyjaciel sobie oczywiście z nimi poradzi. Ej, mało tego, strasznie mało tych min. Halo, halo, więcej tych min tutaj, Luczek oczywiście. Tutaj będzie kolejne przejście dalej, co nie? Ponieważ w tym miejscu, widzowie, będzie kolejny dropper, czyli spad na dół oczywiście. I będzie on miał do wyboru dwie opcje, czyli woda, taka oto normalna woda, albo taka oto, widzowie, fake woda, ponieważ jak wiecie, tutaj właśnie ta woda jest fake, czyli uwaga, jeżeli wezmę sobie Game Moda Survival i dajmy na to, ja jako Pimpek wlecę, wybiorę oczywiście tą wodę, to patrzcie, co się stanie, a będę dostawał obrażenia, widzicie to, i normalnie umrę. Ale żeby nie było za prosto, żeby nie mógł uciec z tej oto wody, zamurujmy sobie ją oto właśnie w taki sposób, żeby nie miał żadnego wyjścia i się utopił oczywiście, a raczej spalił, deadnął w tej oto właśnie wodzie. Tą tutaj też sobie zróbmy w taki oto sposób i oczywiście dolejmy sobie tutaj oczywiście tej fake wody w taki oto sposób. A tutaj dolejmy oczywiście tą dobrą wodę i zobaczmy, jak to wygląda z samej góry. Uwaga, widzowie, obróćmy się i wow, ale to wygląda, będzie miał wybór tylko albo ta jest dobra, albo ta, i ta jest zła, widzowie. Jeżeli on sobie wskoczy do tej, to już jest po nim, widzowie. Uwaga, spróbujmy skoczyć. Tak, da się skoczyć. O, o, dobra, to będzie na serio mocne, co nie? Następnie, jeżeli sobie tędy wyjdzie, będzie mieć kolejny taki tunelik. I ten tunel będzie serio mega groźny.
Ponieważ będzie w nim lawa, ale dlaczego spytacie się, dlaczego Luczek tutaj będzie lawa? A to proste, ponieważ damy mu tutaj oto taki malutki, widzowie, skuterek, motorek, widzowie, którym będzie musiał przejechać tą oto trasę, którą mu wyznaczę. To będzie na serio trudne. Tutaj będzie dosyć łatwo, okej, na początku, ale potem czekajcie, dajmy mu płotki. Te płotki, widzowie, naprawdę ciężko będzie jechać po nich, widzowie, jakimś motorem oczywiście. Dobra, czekajcie, spróbujmy to zrobić tak, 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 w taki oto sposób, tutaj, okej. Zobaczmy, czy w ogóle da się na tym przejechać. Czekajcie, wezmę sobie ten motor i uwaga, z pierwszej osoby. Dobra, to jest dosyć proste, ale wjeżdżamy teraz oczywiście, wow, na płotki. Ej, nie, nie, czemu mi poleciał, polejechał ten motor? Nie wierzę, widzowie. Ej, to będzie naprawdę dosyć ciężkie, żeby to zrobić. Tutaj będzie przejście dalej oczywiście. I ten pokój będzie na serio ciężki, bo będzie on, widzowie, jak widzicie, z bedrocka, więc ciężka będzie ucieczka z tego oczywiście tunelu. I pomyślcie sobie, hmm, co będzie musiał zrobić mój przyjaciel? A widzowie, to będzie bardzo proste, ponieważ tutaj, widzowie, dajmy sobie oczywiście taki obsydian, co nie? I mój przyjaciel, żeby przejść ten oto tunel, będzie musiał jakoś wykopać ten obsydian, ale on nie ma żadnych bloków, co nie? Dlatego przychodzę mu z pomocą ja, czyli jego przyjaciel. Uwaga, dajmy tutaj oczywiście diamenty prawdziwe, a tutaj, widzowie, po prawo dajmy mu diamenty fejkowe, które jeżeli on je wykopie, to wszystko eksploduje. I mój przyjaciel będzie musiał wybrać, które diamenty są lepsze, będzie musiał sobie wykopać albo te prawdziwe, albo te fałszywe, które wybuchną oczywiście. I damy mu do skrzynki oczywiście tutaj kill off taki zwykły, widzowie, e, żelazny, żeby mógł sobie wykopać oczywiście to. I tutaj crafting table i oczywiście jeszcze patyki. Dajmy mu dużo patyków, zobaczymy, czy mu się uda wykopać, wybrać te prawdziwe oczywiście diamenty. A za tymi obsydianowymi drzwiami, widzowie, będzie nasz finałowy boss, widzowie, czyli wielki Skibidi Dop Toilet. Zanim wam go pokażę, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, ponieważ mój przyjaciel będzie musiał iść takim oto malutkim labiryntem. I tutaj, widzowie, w tym miejscu zrespimy wielkiego Skibidi Dop Toilet. No i patrzcie, jak on wygląda. Na samym końcu, widzowie, tych tajnych tunelów, widzowie, będzie wielki Skibidi Dop Toilet. I dzisiaj mój przyjaciel będzie mieć challenge, żeby zabić go taką oto siekierą, widzowie. Widzicie, to tylko kamienna siekierka. Dajmy mu trochę oczywiście jeszcze koksów, wypadek gdyby nie dawał sobie rady. I nasz oczywiście cały tajny tunel jest gotowy. Pójdźmy zobaczyć do Pimpka. Halo Pimpek, skończyłeś już twój tunel?
Oczywiście, że tak, jest on skończony i naprawdę trudny.
Dobra, chodźmy go zobaczyć. O, widzę, że tutaj on się zaczyna.
Dokładnie, i jest zejście na dół, ale musisz sprawdzić, jak tutaj wejść, bo tu jest lawa.
Widzę tutaj samą lawę, przecież to jest niemożliwe, nie da rady tam wejść, Pimpek.
Hmm, musisz pomyśleć, a może wystarczy tutaj po prostu wskoczyć.
Czyli mówisz, że ta lawa może być dobra.
Nie wiem, to ty zadecydujesz.
Dobra, ryzygnuję, widzowie, zostawcie łapkę w górę.
Wow!
Wow, nie! Ej, Co? Ta lawa nie pali, mam jedno serduszko, ale szczęście, udało mi się!
To jest lawa, która nie zadaje obrażeń. To jest fałszywa lawa. Gratulacje, udało ci się przejść.
Fałszywa lawa, dzięki. Dobra, a teraz mamy kolejne pomieszczenie w tym wielkim tunelu. Wow, o nie, to są lasery, muszę uważać, żeby oczywiście nie dotknąć żadnego.
Dokładnie. Luczek, bądź ostrożny.
Mogłoby być jeszcze ciaśniej, ale dałem radę. A teraz mamy trzy drzwi do wyboru, tak?
Dokładnie, ale pamiętaj, jak wybierzesz któreś drzwi, wystarczy, że otworzysz, musisz do nich wejść, więc nie ma potem odwrotu.
No dobra, to zacznę sobie od tych tutaj, o chyba, dobra? Pierwszych.
Jesteś tego pewien, że to są dobre drzwi?
No nie jestem pewien, ale otwieram, uwaga! E, co to jest?
Musisz tu wejść!
No jaka to jest woda, jakaś toksyczna!
No niestety, musisz to wejść i to wejść. Oj, oj, oj.
Aaaa!
O nie!
Y, y, ale mi się kręci w głowie, o nie, pomocy widzowie, zostawcie łapkę w górę! Okej, kolejne drzwi, czyli niebieskie. Nie gadaj, co to jest?
Twój ulubiony kolor cię zawiódł, musisz tam wejść!
No nie, to są jakieś kolce, o nie, dedłem. No dobra, Pimpek, zostały ostatnie drzwi, czyli czerwone, twój ulubiony kolor. Uwaga, otwieram i... Wow, dobra, okej.
To są dobre drzwi, gratulacje Luczek, udało ci się, a teraz musisz znaleźć przejście do kolejnego poziomu.
O nie, czyli tutaj co, ja muszę patrzeć tutaj, ym, czyli tutaj jest jakieś zejście, tak?
Dokładnie, dokładnie, gdzieś musisz szukać i może znajdziesz...
Hmm. O, coś widzę, coś widzę.
Nie, nie, to nie jest to przejście!
Tak! Jak nie udało mi się od razu, co...
Teraz, Luczek, jak widzisz, jest naprawdę dużo lawy i skrzynki. Pewnie nie wiesz, co tutaj zrobić. Już ci tłumaczę. Masz w skrzyneczce perłę i będziesz musiał wejść do każdej tej skrzyneczki, ponieważ w którejś z nich jest ukryty kod, dzięki któremu będziesz mógł otworzyć drzwi na samym końcu.
Okej, czyli tam na samym końcu są drzwi z kodem, a ja muszę iść do pierwszej tutaj wyspy. Idę tutaj, okej, uwaga. Kolejna perła, okej. Zjem sobie na wszelki wypadek złote jabłko.
Niestety nie było tutaj kodu, ale szukaj dalej, może ci się uda.
To tutaj, okej. Ej, ale zarąbisty masz ten, ten. Tunel jest dosyć fajny, dobra, uwaga, lecimy tutaj, ale mój serio też jest mocny. Uwaga, tu mamy to, perełka, tutaj nic nie ma, dobra, idzie to. Nie!
O nie!
Dobra, to jest serio dziwne dosyć. Dobra, kolejna perła i teraz próbuję przejść tutaj, uwaga, i...
Może tutaj będzie kod? Niestety.
Tutaj e, nie ma. Ty, to naprawdę te perełki są fajne, ale zabiera to dużo H P. Teraz widzę, że tutaj, okej, dwa, dwa serduszka mam.
O!
Mam jakąś książkę, czekaj, otworzę.
O!
Mam kod, mam kod, osiem osiem dziewięć.
Dobra, to teraz musisz ostatnią perłą rzucić tutaj w te drzwi, Luczek, bo inaczej zginiesz!
Dobra, to jest ciężkie, ale uwaga, dam radę, widzę, wystawcie łapkę w górę, uwaga i... O, udało się!
Jej!
Pięknie, uwaga. Dobra, wpisuję kod, ale tam widzę jakieś pomieszczenie strasznie ciemne. Ale wpisuję kod, osiem osiem dziewięć, ot otwieram i... Wow, ej, nie, jednak jest jasne. A, co to jest? O, mam rzeczy tutaj w tej skrzynce. On nie ma twarzy w ogóle. A nie, ma twarz, co to jest za... To jest hot dog?
To jest hot dog!
O nie, widzowie, napiszcie hot dog w komentarzu i zostawimy, zostawię wam serduszko.
O!
Dobra, umarł, wow, dałem radę. Parówka, man.
Uff.
Dobra, tu jest skrzynka i kości, let's go, dziękuję. Teraz chodź do mnie. Dobra, proszę, a to jest mój wielki tunel tajemniczy. Teraz masz pierwsze zadanie, żeby wlecieć do tej wody tam na dole.
Naprawdę? Czekaj, czekaj, gdzie tu jest woda? Widzę ją! Ale jak ja mam to zrobić?
Da radę, testowałem, da się wszystko zrobić. Uwaga, skaczesz i...
Dobra, a jak zrobię tak?
Ale nie możesz dotykać tego! No dobra.
Ej, no to mogłeś mi powiedzieć wcześniej.
Dobra. Dobra, wskocz tutaj.
O, jestem w wodzie.
Okej, udało ci się przejść pierwszy dropper, ale w porządku, teraz czeka na ciebie lepsza zabawa. Zapraszam tutaj. W tym momencie musisz wybrać jedne drzwi, czyli albo te, albo te, ale nie patrz, wybierz sam.
E, dobra, to nie patrząc, ja bym wybrał te dirtowe.
Di- nie, naprawdę dirtowe?
Dobra, co?
Nie, przecież to jest...
E, naprawdę, ja już chyba nie chcę, przecież to są te windykatory.
No dobra, musisz tam wejść. Musisz tam wejść, dobra, wchodzisz tam, dawaj!
A, pomocy!
<laughs> Wybrałeś złe wejście. To proszę, zapraszam cię teraz do dobrego, uwaga i...
Uhu, tutaj jest tyle diamentów i mamy nawet kwiatuszki. Kości, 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 kości.
Kolejne teraz zejście przed tobą, Pimpek. Proszę bardzo, musisz teraz wlecieć do wody.
A co jak nie wlecę? Obawiam się, że zginę. Dobra, trzy, dwa, jeden, skok! Au! Dobra, weszłem do wody.
Da, udało ci się.
Udało mi się.
A teraz kolejna przeszkoda przed tobą, czyli parkour.
Co to jest? Czemu tu są dwa rodzaje bloków?
Musisz się zastanowić, na który wskoczyć, ponieważ to jest podchwytliwe. Uwaga, spróbuj wejść w któryś, no.
Hmm, no dobra, spróbujmy ten z lewej strony. O, dobra.
Udało ci się, dobrze, pięknie.
To teraz może spróbuję z prawej strony. O!
Wow, udało ci się bardzo dobrze. Ej, no tak, to jest bardzo prosty parkour.
Nie wiem dlaczego mam wrażenie, że coś się stanie, jak wskoczę na zły blok, ale wskoczę przede mnie. Hop!
Nie no, nie.
O!
Wow, ej, udało ci się, nie! To jest niemożliwe, Pimpek, jak ty to robisz?
Hmm, no to teraz skoczę może na ten?
What? Ej, nie! Patrz, Pimpek, co zrobiłem! Tutaj jest przenikający blok tajny!
Co?
Widzisz to jakby...
Nie!
Udało ci się, jakbyś tutaj wpadł, to patrz, ten blok na przykład tutaj też był taki niewidzialny, widzisz to? Normalnie wpadłbyś do lawy.
Nie wierzę w to, czekaj! A!
Nie! Pimpek!
Faktycznie!
Nie!
Dobrze, że tutaj już nie ma takich bloków.
Tutaj już są normalne, no. Wow, udało ci się, okej.
Skaczę, teraz drugi skok, tutaj są jakieś lasery.
Uważaj na laser, nie możesz uderzyć głową, bo inaczej umrzesz. Dawaj, skacz tutaj.
Dobra, ej, dobra, jestem!
I... Wow, udało ci się.
Uuu, było blisko. Teraz jeszcze jeden skok. Drabinka, dobra, ja lubię drabinki, ale muszę być ostrożny.
Jesteś już przy samym końcu, zapraszam cię, dawaj, dawaj, Pimpek.
Dobra, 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 idę tu, jest, jest! Ostatnia rzecz i co teraz, Luczek, muszę zrobić?
Teraz bardzo proste zadanie, musisz wpaść do tego jednego bloku tutaj z wodą.
No nie, wcześniej miałem więcej bloków, ale teraz jest tylko jeden. Jak ja mam niby dać radę?
To jest dosyć proste, wleć tutaj, dawaj, uda ci się.
No dobra, skaczę! Uhu!
A, jestem!
Udało ci się, nice!
Uff, za pierwszym razem, ale nie było łatwo.
A teraz mamy kolejne wejście, ale żeby tam wejść, to musisz odpowiedzieć na pytanie, ile mam subskrypcji na YouTubie. Taką liczbę, jaką wpiszesz, to jest odpowiedź. No tak jak pomyślisz, nie?
Eee, no to nie wiem, z dwadzieścia tysięcy, trzydzieści dam może na razie, uwaga.
Nie, dwadzieścia, dwadzieścia, dobrze odpowiedziałeś pierwszy ten, dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia? Ale myślałem, że masz troszkę więcej.
No nie mam więcej, bo widzowie nie subskrybują kanału, zostawcie suba. Wbijajcie do Pimpka też.
Dobra, wpisuję dwadzieścia tysięcy i proszę.
Pięknie, wbijaj, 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 wbijaj. Tak jest.
Wow.
I kolejny tutaj tunel mamy. Teraz, Pimpek, musisz przejść tam dalej, ale żeby przejść tutaj dalej, to musisz najpierw przejść przez to. Uwaga, weź sobie rzeczy i mam do ciebie pytanie. Czy klikniesz ten oto guzik? Kliknij mi, jeśli jesteś koksem.
No jasne, że jestem koksem, Luczek. Klikam to. O, o, nie!
O, musisz ich pokonać, dobra. W tym momencie no...
Dobra, ale jestem koksem, prawda?
<laughs> Drewniany. No powiedzmy, że tak.
O!
Oj, oj, dobra, ale ci idzie.
Jem złote jabłko i uda mi się. Poczekaj na mnie, Luczek.
Pięknie ci się udało przejść to, Pimpek, a teraz kolejny challenge. Proszę zejdź na dół, masz za zadanie iść na dół.
Ja mam tutaj zejść po tych łódkach? No co?
Tak, to jest dosyć ciężkie zadanie, ale jest wykonalne, ja to sprawdzałem, proszę bardzo, Pimpek, let's go.
Dobra, dobra, skaczę. Dobra, jestem na jednej łódce. Uff, dobra, udało mi się.
Wow, wchodzić w nie już. Aaaa! Ej, udało ci się! Co?
Widziałeś, co ja zrobiłem?
Udało ci się spaść na dół! Ej, przeszedłeś to, gratulacje, Pimpek, uścisk dłoni.
Ale Luczek, ta łódka prawie by mnie zabiła.
No było to dosyć ciężkie, ale okej, idziemy dalej. Teraz kolejne zadanie, żeby musisz przejść dalej.
Nie, tu są miny, jak ja ich nie lubię.
Spokojnie, dasz radę, Pimpek. Zrobiłem specjalnie dla ciebie taką prostą... Ej, naprawdę to jest dosyć prosto. Ej, ty to przejdź...
O, idę, idę, idę.
<laughs>
Teraz tutaj. Czekaj! Ty, Luczek, co ty zrobiłeś?
Dobudowałem ci, dobra, chodź tutaj.
Dobra, tak jesteś kolega. Okej, rozumiem.
A teraz w tym momencie musisz wybrać, do której wody wskoczysz. Do tej po lewej czy po prawej stronie. One są takie same praktycznie.
Ta woda wygląda tak samo, Luczek. I ja nie wiem, jak ja mam to zdecydować się w końcu, no.
No wybierz sobie albo tą po lewej, albo po prawej. No, skakuj, skakuj, bo nie ma czasu.
Dobra. Wskakuję do tej po prawej, Luczek. trzy, dwa, jeden, lecę!
O, dobra.
Ło! Nie!
<laughs> A, dedłeś!
Ginę! Zginąłem!
A wiesz czemu? Bo jest to trująca woda.
Jak to trująca woda, Luczek? O czym ty mówisz? Przecież to wygląda tak samo.
No naprawdę, weź się zanurz na sekundkę i wyjdź od razu.
Ale ja nie mogę! A, wciąga mnie!
A, no znowu! <laughs> A teraz w tym momencie, Pimpek, musisz przejechać tym oto motorkiem ten parkour taki, nie?
Nie!
Tor.
No dobra, już, już to robię. Czekaj, idę tu. Oj, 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 zaraz spadnę.
Oj, dobrze ci idzie.
Nie! Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
A!
Wow, wow, wow.
Nie!
Nie, nie.
Nie!
O kurcze!
Nie! Czekaj, czekaj. O, było tak blisko. Zaraz, ej, mój motor mi, mój motor mi nie działa. O nie.
A może on nie jeździ po tym, sorry, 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 mayday, mayday, czekaj, czekaj.
No.
O, wyleciał.
O, teraz zadziałał.
Czekaj, a on działa tylko po tym.
Działa?
A, rozumiem, okej.
Dobra, dobra, dobra i uwaga, jestem już. A, nie, spadłem!
A, spadłeś!
Okej, prawie koniec już tego, tych tunelów. Teraz musisz oczywiście wykopać te obsydianowe tutaj przejście, nie?
Nie wiem, dlaczego tu jest tak dużo diamentów. Może najpierw właśnie rozwalę te diamenciki, co?
Jasne, że tak. Poczekaj, masz kilof po prostu żelazny, żebyś sobie mógł zrobić diamentowy i po prostu wiesz, musisz sobie oczywiście wykopać normalnie diaksy, jak gdyby nigdy nic, i przejść dalej, zrobić sobie kilof oczywiście. Dostałeś patyki, wziąłeś, proszę bardzo.
Mam, mam, mam wszystko i widzę tutaj dwa złoża diamentów. Dobra, wykopmy troszeczkę tutaj, uwaga.
O, <laughs> to były fejkowe diamenty, Pimpek.
Ej!
Z tej strony są fejkowe diamenty, tutaj są prawdziwe po lewej.
Nie wierzę w to, że znowu mnie oszukałeś, Luczek. Już ci w niczym nie zaufam, ale dobra.
Ej, ej, tylko nie, że oszukałem, po prostu to były fejkowe, nie? Już dedłeś. Gratulacje, Pimpek, a teraz musisz przejść tutaj, tutaj dalej, do na ostatniej rzeczy.
Yy, zaraz, co to jest?
No, Skibidi Dop znowu, Skibidi Dop Toilet, Pimpek.
Co to ma być?
Dobra, bierz ten tutaj rzeczy, które ci dałem, siekierkę.
Czekaj, czekaj, czy ty mi chcesz powiedzieć, że ja mam tą siekierką, która jest z kamienia, rozwalić tego wielkiego Skibidi Toileta?
Tak, ale dam ci pomoc, proszę, wejdź se tutaj oskocz czy coś i możesz skoczyć do wody.
To nie jest żadna pomoc, ten Skibidi Toilet mnie zje w sekundę.
No nie wiem, zobaczmy. Dobra, uwaga, skaczesz i dawaj go.
Dobra, lecę!
O nie, ciężko masz. Ej, nie dasz...
Ja nawet nie mogę do niego podejść!
To czekaj, dobra, dam ci tutaj coś, czekaj, a może ja ci pomogę. Dawaj go, bij, strzelaj go, strzelaj.
Wow, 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 dobra, dawaj!
Tu, tu, tu. Dobra, widzowie, tak więc to jest ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście, Pimpek.
Nie!
A ty musisz walczyć.